Prezentujemy lasery rotacyjne nowej generacji Nivel System seria NL740. Serię tworzą dwa modele: NL740R z wiązką czerwoną, jak również NL740G z wiązką zieloną. Sprzęt stworzony został dla wymagających klientów, charakteryzuje się wysoką dokładnością rzędu 0,72 mm na 10 metrach. Dalekim zasięgiem, to jest 700 metrów. Mamy także możliwość skorzystania z bogatej funkcjonalności. Mamy możliwość pracy z płaszczyzną pionową, z płaszczyzną poziomą. Mamy możliwość pochylania płaszczyzny w sposób hybrydowy, to jest cyfrowo, jak i manualnie, zarówno w jednym, jak i w dwóch kierunkach. Dodatkowo możemy skorzystać z funkcji skanowania, a także mamy możliwość zmiany prędkości obrotów głowicy z parametrem 800 obrotów na minutę, co posłuży do współpracy z systemami sterowania maszyn. Sprzęt wyposażony został w szereg inteligentnych rozwiązań wspierających pracę na budowie, wśród których znajdziemy system automatycznego wpasowania wiązki. To wpasowanie działa zarówno w płaszczyźnie poziomej, dzięki czemu mamy możliwość pochylenia płaszczyzny zgodnie z uwarunkowaniem terenu. Niwelator laserowy kontaktuje się z czujnikiem w sposób radiowy. Ten odsyła sygnał do niwelatora laserowego i niwelator laserowy jest w stanie sam samodzielnie w sposób automatyczny dopasować pochylenie płaszczyzny do czujnika. To autowpasowanie działa także z płaszczyzną pionową, dzięki czemu mamy możliwość wyznaczenia automatycznego kierunku na budowie. Sprzęt wyposażony został w radio, dzięki czemu to radio będzie się też kontaktowało z pilotem sterowania. Mamy możliwość kontrolowania parametrów lasera z dalszych odległości nawet na 100 metrach. Warto wspomnieć, że cała seria została wyposażona w zunifikowany system sterowania, to znaczy cała seria, zarówno te modele, jak i niższe modele, które prezentujemy na innym filmie 720, wyposażone zostały w ten sam moduł użytkownika. Dlatego nasi użytkownicy nie będą mieli problemów w sterowaniu i użytkowaniu całej serii NL700. Sprzęt stworzony został dla ceniących innowacyjne rozwiązania, dlatego wyposażyliśmy go w czujniki cyfrowe, to znaczy różnica wysokości prezentowana jest w sposób numeryczny na wyświetlaczu czujnika. Sama obsługa jest dość prosta. Za pomocą czytelnego menu parametry prezentowane są zarówno na wyświetlaczu lasera, jak i na wyświetlaczu pilota sterowania. Zasilanie jest z akumulatora. Jest to system litowo-jonowy o pojemności 5000 mAh.
Cała seria NL740 stworzona została do wymagających zadań na budowie. Dlatego najważniejszy element niwelatora laserowego, czyli głowica, została zabezpieczona metalową obudową, dzięki czemu chroniony jest także sprzęt przed uderzeniami czy otarciami. Wewnątrz sprzętu zamontowaliśmy elektroniczny kompensator, który skutecznie tłumi drgania na budowie. Sama obudowa została zabezpieczona przeciwko działaniu kurzu i wody na poziomie IP65. Warto wspomnieć, że przed sprzedażą sprzęt jest sprawdzany i w miarę konieczności kalibrowany, dzięki czemu klienci Nivel System nabywają 100% pewności swoich pomiarów. Sprzęt dostarczany jest w walizie transportowej, która to zabezpiecza sprzęt podczas transportu. Lasery Nivel System objęte są wsparciem serwisowym zarówno na gwarancji, jak i po gwarancji. Posiadamy własny autoryzowany serwis z dostępem do części zamiennych. Posiadamy odpowiednie wyposażenie z parkiem maszynowym, wśród którym znajdziemy Octopus Prime 3D, specjalistyczny kolimator do kalibracji tego rodzaju sprzętu. Wszystko po to, aby szybko i skutecznie rozwiązywać problemy serwisowe. Jeżeli szukasz pewnego, sprawdzonego i przede wszystkim niezawodnego sprzętu posiadającego wysokie parametry pracy, warto rozważyć wybór modelu NL740. W zależności, czy będą prace na zewnątrz budynku, z dalekimi odległościami, ze spadkami, przy sterowaniu maszyn, wybierz model z wiązką czerwoną. Czy wewnątrz budynku, gdzie ta wiązka będzie wymagana, aby była widoczna, wybierz model z wiązką zieloną.